Nie. Marmelady. Maliny. Maliny. Proszę. Kowal, co robisz? Maliny. Mama. Maliny. Mama. Maliny. Mama. Nie? Chyba Nie wszystkie naraz, nie wszystkie naraz, Ja do. Jogurt? zaraz ja. Ci dam jogurtu. Jogurt? No, Ja nie niam, niam, nie niam, niam. Jogurt? Ja, no. Miam, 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 miam. miam, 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 miam. Miam, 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 miam. Miam, Mariny. No, nie ma mariny. Teraz jogurt jest. Kuba, Jogurt. Trzymaj. Miam. Hehe. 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 Jogurt. A powiedz, tutaj, powiedz telewizorom, papa, papa, papa.